Polityka europejska, a przede wszystkim polityka Niemiec zmierza w tym kierunku, żeby wyprzeć Stany Zjednoczone tutaj z przestrzeni europejskiej. Niemcy są bardzo skrupulatni i tak pragmatyczni i wytrwale zmierzają do celu. I to jest kolejny krok właśnie w tym kierunku, żeby stać się hegemonem tutaj na terenie europejskiej, na terenie Europy. I ta rezolucja obronna, która była przyjmowana w Parlamencie Europejskim, była jednym też z tych etapów tworzenia lokalnej armii w opozycji do armii natowskiej, tworzenia funduszu obronnego w opozycji do funduszy takich narodowych i decydowanie właśnie o tym, w jaki sposób i gdzie będą te fundusze wydatkowane. No wszystko to ma na celu wzmocnienie tutaj roli Niemiec. Obecność Stanów Zjednoczonych była tutaj takim balansem, taką równowagą i rzeczywiście zapewnieniem bezpieczeństwa. Tam, gdzie interesy Stanów Zjednoczonych, tam idzie również oczywiście wsparcie w zakresie bezpieczeństwa, to jest oczywiste.